Jeśli znudził Ci się dotychczasowy wygląd Twojego systemu Windows jedenaście i przestały Ci się podobać wszędzie w tych oknach jasne kolory, to w dzisiejszym poradniku mam dla Ciebie rozwiązanie. Pokażę Ci, jak włączyć i korzystać z trybu ciemnego w systemie Windows jedenaście. Z tej strony Orzech i zapraszam Cię do oglądania. Zatem zaczynajmy. Jeśli korzystasz z systemu ze standardowych ustawień, wszystkie okna i cały interfejs jest w kolorze jasnym. Jeśli chciałbyś to zmienić na ciemny, wystarczy kilka kliknięć. A zatem kliknij prawym przyciskiem myszy na pulpicie, wybierz Personalizuj, następnie przejdź do sekcji Kolory i z prawej strony tutaj w tej opcji wybierz tryb. Po rozwinięciu listy, jak widzisz, tak jak mówiłem, masz domyślnie tryb jasny, czyli wszystkie okna eksploratora, paska zadań i aplikacji są w jasnych kolorach. Teraz z listy wybierz po prostu tryb ciemny. I jak widzisz, wszystkie okna, łącznie z paskiem zadań, zmieniły się na kolor ciemny. Te okna dialogowe, eksplorator, wszystko będzie po prostu w kolorze ciemnym. Za wyjątkiem oczywiście pulpitu. Ale tym zajmiemy się za chwilę. Wróćmy jeszcze raz tutaj do ustawień tych kolorów. Na liście z trybami była jeszcze opcja niestandardowy. Jeśli wybierzesz tę opcję, kliknij w to, doszły Ci dwie kolejne i możesz tutaj sobie z tego wybrać, czy wybierz domyślny tryb systemu Windows i ma być ciemny tak jak jest w tej chwili, czy ma być jasny. Czyli jak wybierzesz jasny, zobaczmy co się stanie. Jak widzisz, zmienił nam się pasek na jasny, a reszta okien pozostała ciemna, łącznie z oknami dialogowymi i eksploratorem plików. A z kolei w drugiej opcji, czyli wybierz domyślny tryb aplikacji, możesz pozostawić ciemny lub też wybrać jasny. Co oczywiście będzie tożsamym, że wszystko powróci Ci po prostu do jasnego, standardowego kolorów we wszystkich oknach aplikacji, pasków zadań oraz eksploratorze plików. Także w ten sposób za pomocą tych dwóch opcji możesz sobie wybierać obszary, które chciałbyś, żeby były ciemne, a które jasne. A kiedy na przykład chciałbyś, żeby było kompletnie wszystko ciemne, łącznie z pulpitem, to pozmienię po prostu tutaj wszystko na ciemne, cofnij się do strony personalizacji i wybierz kompozycję. I tutaj zamiast jasnego domyślnego wybierz po prostu ciemny. Teraz jak zminimalizujesz wszystkie okna do pulpitu, spójrz, Twój pulpit również jest w trybie ciemnym za pomocą właśnie tego ciemnego motywu. I oczywiście wszystkie okna eksploratora czy aplikacji i okien dialogowych, będzie wszystko w trybie ciemnym. Także jak widzisz, możesz sobie to dowolnie ustawiać, personalizować, wybierać te obszary, które chcesz i zobaczyć, jak wygodniej Ci się pracuje, czy w dotychczasowym jasnym trybie, czy jednak wolisz ten ciemniejszy tryb. I to w zasadzie wszystko, jeśli chodzi o ustawienie tego trybu ciemnego. Dziękuję Ci bardzo za obejrzenie do końca tego poradnika. Jeśli masz jakieś pytania, napisz mi śmiało o tym w komentarzu. Jak pomogłem, daj kciuk w górę, udostępnij go dalej, może ktoś jeszcze na tym skorzysta. A jeśli jesteś pierwszy raz na moim kanale, koniecznie mnie zasubskrybuj, aby nie przegapić kolejnych moich filmów. Do zobaczenia i usłyszenia. Trzymaj się, cześć.